Jestem przeciętnym obywatelem, słyszę polityka lewicy, który mówi, będzie podatek tłuszczowy.
Okej. Aha.
Co to znaczy dla mnie jako przeciętnego obywatela?
To znaczy, że e, w produkty niezdrowe typu mrożone pizze, jakieś mrożone fast foody, typu chipsy, krakersy, typu słodzone napoje, e, zostaną objęte niezdrowa żywność, powiedzmy, zostaną objęte poda- do, dodatkowym podatkiem.
Czyli ja jako konsument zapłacę za mrożoną pizzę więcej.
Są dwa scenariusze. Jeden jest taki, że część producentów będzie formułować swoje produkty w bardziej zdrowy sposób. Drugi jest taki, że rzeczywiście podniosą ceny, e, ceny swoich napojów czy krakersów, mrożonych pizz. Okej. My mamy...
I dlaczego jako konsument podejrzewam, że ten drugi scenariusz się spełni?
Dobrze, powiedzmy, że drugi scenariusz jest pewny. Dla większości obywateli to jest obniżka stu do dwustu złotych w składce zdrowotnej. Jeśli ktoś chce wydać je na niezdrową żywność, to ma dodatkową stówkę czy dwie w portfelu, ale to już na jego odpowiedzialność. Jak chce kupować droższe, niezdrowe produkty, to niech kupuje. My uważamy, że ten mądry jednak Polak stwierdzi, że lepiej sobie tą stówkę, dwie zostawić w kieszeni albo wydać na coś innego, niż na jakieś niezdrowe jedzenie i kupi za to zdrową żywność.